I za chwilę, drodzy Państwo, kolejna kategoria, kolejny laureat.
Liderem regionu w kategorii Ekologia jest Re-Energia, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Nagrodę odbiorą pan Piotr Jabłoński, prezes zarządu, oraz pani Celina Jabłońska, członek zarządu.
Re... No taki mały falstart z mojej strony, ale to przez tą energię. Re-Energia, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, to dynamicznie rozwijająca się firma działająca od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w Starachowicach. Specjalizują się w kompleksowych usługach związanych z odnawialnymi źródłami energii, w tym instalacjach fotowoltaicznych, pompach ciepła, magazynach energii, ładowarkach do samochodów elektrycznych, kotłach gazowych, klimatyzacji oraz systemach ogrzewania. Ich rozwiązania zmniejszają koszty energetyczne i chronią środowisko dzięki nowoczesnym technologiom O Z E. Re-Energia świadczy usługi dla klientów indywidualnych i biznesowych, a teraz bardzo prosimy o kilka słów do mikrofonu.
Dobry wieczór Państwu. Jesteśmy niezmiernie zaszczyceni, że możemy tutaj z Państwem być tego wieczoru. Jest to wielkie wyróżnienie dla naszej firmy. Dziękuję w imieniu zarządu, czyli moim i mojej wspaniałej żony. Chciałbym również tą nagrodę dedykować wszystkim naszym pracownikom, współpracownikom, ale również firmom partnerskim. Jest to wyróżnienie również dla nich. Dzięki temu, że tutaj jesteśmy, wiemy, że możemy dalej w zrównoważony sposób rozwijać naszą firmę, czyli wspierać również sport i mamy nadzieję i zrobimy, dołożymy wszelkich starań, aby w przyszłości utrzymać wysoką jakość naszych usług, jak ta skala oczywiście będzie rosła. Państwu życzę miłego wieczoru. Za tą nagrodę jeszcze raz dziękujemy.
Dziękujemy i gratulujemy.